Witamy w kobiecej matrycy. Posłuchaj uważnie. Większość mężczyzn udziela kobietom komplementów, które znikają z ich pamięci w mniej niż 30 sekund. Ale powiedz trzy właściwe, a ona będzie odtwarzać w myślach twój głos w nocy, myśląc o tobie, czując do ciebie pociąg, pragnąc twojej obecności. To nie są tandetne teksty na podryw. To psychologiczne bodźce wykorzystywane przez emocjonalnie ugruntowanych, stoickich mężczyzn, którzy przyciągają bez pogoni. Zanim zaczniemy, jeśli chcesz opanować męską obecność, panowanie nad emocjami i ciche przyciąganie, polub, zasubskrybuj i dołącz do Stoic Circle już teraz. Zaczynajmy. Część pierwsza. Dlaczego większość komplementów sprawia, że wyglądasz na słabego? Oto niewygodna prawda. Większość mężczyzn komplementuje kobiety z potrzeby. Mówią rzeczy w stylu: jesteś taka piękna, jesteś idealna, jesteś niesamowita. Brzmi dobrze na pierwszy rzut oka, prawda? Błąd. Te komplementy są ogólnikowe, są przewidywalne. A co najgorsze, stawiają ją ponad tobą. Kiedy słowami stawiasz kobietę na piedestale, może się uśmiechnąć, ale w głębi duszy jej atrakcyjność spada, bo ujawniłeś coś niebezpiecznego, szukasz potwierdzenia. Próbujesz zdobyć jej aprobatę. To nie jest męskie, to nie jest stoickie i zdecydowanie nie jest uwodzicielskie. Kobiety nie chcą uwielbienia, pragną obecności. Chcą czuć, że twoja uwaga jest cenna, a nie, że jest poświęcana każdej kobiecie noszącej szminkę. Zasada stoicyzmu. Marek Aureliusz nie błagał o zrozumienie. Obserwował. Mówił mniej, ale kiedy mówił, jego słowa miały znaczenie. Bądź mężczyzną, którego komplement wydaje się zasłużony, a nie potrzebujący. Krok do działania. Zanim skomplementujesz jakąkolwiek kobietę, zadaj sobie pytanie, czy mówię to, bo szanuję to, co widzę? Czy dlatego, że chcę, żeby mnie polubiła? Tylko jedna odpowiedź sprawia, że jesteś atrakcyjny. Część druga. Komplement numer 1. Masz coś intensywnego w oczach. Podoba mi się to. Nie chodzi o makijaż. To psychologiczny urok. Nie chwalisz jej wyglądu. Odczytujesz jej energię. Dlaczego to działa? Bo jest nieoczekiwane. Bo sygnalizuje głębię. Bo teraz zaczyna się zastanawiać, co w niej widzisz. Zaszczepiasz w niej ciekawość. A ciekawość karmi wyobraźnię. A wyobraźnia to miejsce, w którym rodzi się pożądanie. Stoicka refleksja. Zdyscyplinowany mężczyzna nie mówi zbyt wiele. Ale kiedy już mówi, jego słowa trafiają głębiej niż powierzchowne pochlebstwa. Jak to przekazać? Zniż głos. Utrzymuj kontakt wzrokowy. Mów powoli, a potem przerwij. Cisza dopełnia reszty. Część trzecia. Komplement numer 2.
Czujesz się niebezpiecznie. Lubię kobiety, które znają swoją moc. Ten jest magnetyczny. Odzywa się do jej ukrytej strony, tej, której większość ludzi nigdy nie dostrzega. Wiele kobiet tłumi swoją uwodzicielską energię, aby sprostać społecznym oczekiwaniom. Kiedy rozpoznasz ją spokojnie i bez osądzania, odblokujesz coś w jej wnętrzu. Nie chwalisz jej ciała. Akceptujesz jej kobiecą siłę. Oto sekret. Kobieta chce być widziana przez mężczyznę, którego nie onieśmiela jej intensywność. Ten komplement mówi: jesteś silny i mnie to nie przeraża. Teraz dynamika się zmienia. Teraz ona chce zrobić na tobie wrażenie. Zasada stoicyzmu. Prawdziwa męskość to nie dominacja. To emocjonalne powstrzymywanie się, bycie stabilnym, podczas gdy energia krąży wokół ciebie. Używaj tego, gdy drażni cię, testuje cię, kwestionuje twoją postawę. To zamienia napięcie w pociąg. Część czwarta. Komplement numer 3. Czujesz się przy mnie bezpiecznie. Powiedz to spokojnie. Powiedz to z pewnością siebie. Nie jak pytanie, lecz jak stwierdzenie. Większość mężczyzn stara się udowodnić, że są bezpieczni. Stoiczny mężczyzna zakłada to. To tworzy emocjonalną bliskość bez wymuszania. Dlaczego to działa? Pokazuje cię jako osobę ugruntowaną. Od razu buduje zaufanie. Sprawia, że ona się relaksuje w twojej obecności. Bezpieczeństwo to brama do emocjonalnego poddania się. A kobiety otwierają się emocjonalnie tylko na mężczyzn, którzy je utwierdzają. Nie prosisz o pozwolenie. Pokazujesz, że jesteś świadomy swojego wpływu. Wniosek. Mów jak stoik. Zapomnij o prostych komplementach. Zapomnij o pustych pochlebstwach. Jeśli chcesz, żeby myślała o tobie w nocy, jeśli chcesz, żeby twoje słowa rozbrzmiewały w jej głowie, przestań mówić jak chłopak szukający aprobaty. Mów spokojnie. Mów z pozycji przyziemnej. Mów jak mężczyzna, który przewodzi emocjonalnie. To nie są linie. To ramy. Ramy, które pozycjonują cię jako osobę wartościową, opanowaną emocjonalnie, stoicką i męską. Koniec ze słabymi komplementami. Jeśli ten film dał ci prawdziwą przewagę psychologiczną, polub go. Subskrybuj Stoic Circle, aby co tydzień otrzymywać lekcje o męskim mistrzostwie, dyscyplinie emocjonalnej i cichym przyciąganiu. I wyślij to mężczyźnie, który musi poprawić swoje słowa i nastawienie.